Hello everyone. Cześć, witam na moim kanale YouTube. Zapraszam do subskrybowania. Pozdrowienia z lasu dla wszystkich znajomych. W tej chwili znajduję się w lesie. O. Wyczekuję okazji, może uda się zobaczyć, sfilmować jakąś ciekawą zwierzynę. No zresztą wszystkie zwierzęta są ciekawe. Jedne mniej, drugie więcej. O, tak, tu trzeba. W tej chwili weszłem sobie na skład drewna. Hello everyone. Witam z lasu. W oczekiwaniu na sfilmowanie jakiegoś ciekawego zwierzęcia. Hello everyone, welcome on my YouTube channel. Subscribe please. Na razie nie widać żadnej zwierzyny. I have a look for animals, for example deer or wolf. Czekam, może uda się sfilmować jelenia, sarnę, wilka. Weszłem sobie tutaj na drzewo, żeby z góry, no, ułożone drzewo wzdłuż drogi leśnej. O, już pokazuję. Tutaj ja stoję na tym składzie, a tu wzdłuż drogi leśnej zostały poukładane. O, Franciszek Dolnik, siema, kopę lat. Jak u ciebie lato leci, nawijaj.
Cieszę się, że wpadłeś. Nawijka na kijka. Ja w lesie, wiesz, schroniłem się, bo u mnie gorąco. Policzymy, ile każde drzewo ma lat. A, Ameryka to ja, Franciszek Dolnik. Okej, sorry, dzięki za przypomnienie. No, no, dobra, dobra, kojarzę oczywiście. Ameryka, no jak, Ameryka 1, 2, 3, jakbym go nie kojarzył. Fajny gościu. I taki stabilny. Już długo jesteś u mnie na live'ach, na TT. No, policzymy, a jak można policzyć, ile każde drzewo ma lat? No, jest tego tutaj poza tym trochę wzdłuż drogi leśnej. Ale fajnie, przyjemnie w lesie. Na drzewie są takie okręgi i się liczy. A no ta, swoje, a to, ale to trzeba wiedzieć jak. No, pewnie znawcy to się znają krótko i policzą momentalnie. Ja tego nie umiem. Nie, nie mam takiej wiedzy. No, ale tu wysoko jestem, no lekko 4-5 metrów. Tak ułożyli drzewo pracownicy leśni. Fajnie tak. Wejść do góry i z góry las obserwować. No a tobie jak tam dzionek zleciał? Franciszek? Nawijaj. Ja tak glądam wokoło za zwierzyną. Ciężko spotkać coś ciekawego. Ale świetnie tu pachnie żywicą, wiesz, bo ścięte te drzewo, zresztą jak się dotknie sosnę, to klei się ręka. Nie wolno dotykać tu odkorowane. O, nawet takie krople żywicy są widać. I mokra jest, ale świetna taka żywica. Ona pachnie bardzo przyjemnie. No niesamowitą przyjemność sprawia mi ten zapach, aromat. Mogłem dać na TikToku powiadomienie, że jestem na live'ie, ale na YouTube. To może by powpadali. Dzionek minął fajnie, zaraz na zakupki jadę. O, gdzie będziesz szalał? Co masz w planie kupić?
Ale bym wypił Pepsi Bekacza bez cukrówkę. Dobra, idę usiąść sobie troszkę. O, o, o. Tu mam mrówka. Spadaj mi tu. Spożywcze? No, no, okej. No tak myślałem, ale gdzie? Do jakiego marketu? A. U mnie nie ma Auchan. Hej, Igor, siema. Jak ci dzionek leci? Ja weszłem na taką hałdę drzewa, dosyć wysoką, oj, ze 4 metry ma na pewno. No i próbuję, za głośno mówię, próbuję zobaczyć jakąś zwierzynę w lesie. No i chronię się przed upałem, tak sobie radzę, bo u mnie jest bardzo gorąco. Fajnie, że Ameryka się przywitałeś z Igorem, super. Kto ty, Dolnik? No jak, nie wiesz? Dolnik? A, nie wiesz, bo pytasz. Dobra, zaraz on ci wyjaśni. On już jest u mnie na live'ie chyba od początku. Ponad półtora roku. Teraz kumasz, Igor, Ameryka 1, 2, 3. O, na TT on ma taki nick. Nasz, no pewnie on cały czas na każdym live'ie u nas jest, nie? No i on ciebie też, no wiadomo, no Igor też już bywa, no wiem. Ty lepiej mi powiedz, czemu do Nikoli zarywałeś. Ja?
No, chciałeś z nią pogadać na Messenger. No chciałem zobaczyć, bo wy mnie widzicie, a ja nie wiem, z kim rozmawiam tak naprawdę, nie? I chciałem zobaczyć, no wiecie, no każdego bym chciał zobaczyć, nie? Co to za ziółko. Ja już muszę lecieć, potem wpadnę na TikToka. Dobra, okej, dziękuję na razie. Przecież ona ma profilowe swoje. A to ja nie wierzę w takie bajki, bo to na profilowym mają różne zdjęcia. Ja jak zobaczę, tak jak mnie widzą na kamerze, no to wtedy będę oczywiście wierzył. A zdjęcia to ja mogę sobie wkleić prezydenta Polski albo Stanów Zjednoczonych. Uwierzysz, że to tutaj prezydent teraz ma live'a? Albo jak założę konto fałszywe i tam właśnie zdjęcia wkleję prezydenta Polski lub to prezydenta, tak? Też tak myślałem, ale to faktycznie ona. A ja nie wiem, dopóki na kamerze nie zobaczę, bo mi się pokazywała na kamerze. A, no ty jak widziałeś, okej, no dobra, no to ty możesz wierzyć, nie? Ale świetnie pachnie żywicą. Super.
Wyrzuciło cię? Może przerywa, może masz tam chwilowy brak zasięgu, albo tu u mnie, bo ja w lesie jestem, no ale mi nie przerywa. Obraz jest cały czas fajny, normalnie taki płynny. Nie słyszałem, co gadasz, jak coś. A, gadałem o małpach. Audio spoko, ale jakość piksele ci powiem. Mhm. A u mnie super. U mnie obraz szklanka. Piękny. Nie przerywa nic, jest ok. Nie wiem dlaczego. To może z twojej strony tam coś chwilowo się dzieje. A ty mieszkasz gdzieś w mieście, czy gdzieś na wiosce, gdzieś za miastem, gdzieś, gdzie bywa słaby zasięg. Odpal na TT, więcej osób będzie. Mówisz? No dobra, przechodzimy na TikToka, zobaczymy.